Witam serdecznie. W tym odcinku powiemy sobie kilka słów na temat, czym są choroby autoimmunologiczne. I tutaj będę się posiłkował jednym z artykułów na stronie Medicare, ale w praktyce mniej więcej wszędzie jest to samo. Ja tutaj w żaden sposób nie promuję tej strony. Więc czym są choroby autoimmunologiczne? Mechanizmy powstawania chorób autoimmunologicznych, określanych również jako choroby autoimmunizacyjne, są takie same jak przy normalnej, w pełni prawidłowej reakcji układu odpornościowego na szkodliwe czynniki, takie jak chociażby bakterie lub substancje toksyczne. W przypadku chorób autoimmunologicznych odpowiedź układu odpornościowego koncentruje się jednak nie na szkodliwych czynnikach zewnętrznych, ale na własnych komórkach i tkankach. Organizm błędnie rozpoznaje te elementy jako szkodliwe i zaczyna kierować przeciwko nim komórki układu odpornościowego. Czyli w praktyce choroby autoimmunologiczne to jest taka sytuacja, kiedy organizm po prostu atakuje własne tkanki. I teraz to jest loteria, które tkanki zaatakuje, czyli u jednych osób, jak na przykład u mnie w Sjogrenie, to może być atak na tkanki ślinianek, czy też no właśnie gruczołów śliniowych, tak, więc tutaj mam suche usta i tak dalej. To jest typowy objaw Sjogrena, tak samo suche oczy. Oczywiście tutaj mogą być jakieś dodatkowe elementy. Przede wszystkim ciągłe zmęczenie, to mniej więcej się powtarza u wielu osób z tymi chorobami. Tutaj oczywiście chciałbym zaznaczyć, że nie jestem lekarzem, to są tylko i wyłącznie moje opinie i stworzyłem ten kanał, żeby po prostu dzielić się tymi informacjami, szczególnie dla osób, które otrzymały diagnozę choroby autoimmunologicznej. Czyli to, co musimy pamiętać, to przede wszystkim to, że to jest atakowanie przez nasz organizm naszych własnych tkanek. I teraz tutaj w praktyce jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie jeżeli byśmy zastanowili się na temat przyczyn chorób autoimmunologicznych, to tutaj mamy również w artykule wyszczególnione, że przyczyny chorób autoimmunologicznych nie są w pełni znane. Wydaje się, że wpływ na ich rozwój ma wiele czynników. Mechanizm chorób autoimmunologicznych jest złożony i skomplikowany. Bezpośrednia przyczyna wystąpienia choroby z autoagresji nie jest znana.
Na jej rozwój wpływa prawdopodobnie połączenie czynników genetycznych z czynnikami środowiskowymi. Do pojawienia się choroby autoimmunologicznej przyczynić się może kontakt z wybranymi wirusami, substancjami toksycznymi, otyłość oraz stosowanie niektórych leków. Inne prawdopodobne czynniki to na przykład promieniowanie ultrafioletowe, kontakt z pestycydami i rtęcią. O, to ciekawe, że o tym wspomnieli. Pewną rolę w rozwoju chorób autoimmunologicznych odgrywa też stan odżywienia organizmu. Określone niedobory żywieniowe mogą zwiększyć ryzyko zachorowania na chorobę z autoagresji. I tak dalej, i tak dalej. Więc jak widać, w praktyce nie do końca są znane przyczyny chorób autoimmunologicznych. Tutaj widać, że wspominają, że może być tak naprawdę wiele przyczyn. Prawdopodobnie również niektóre wspólnie mogą przyczyniać się na powstawanie tych chorób, ale jeżeli, tak jak ja pytałem się lekarza, jaka jest prawdopodobna przyczyna wystąpienia choroby autoimmunologicznej u mnie, no to oczywiście tutaj najczęściej pada odpowiedź, że przyczyny nie są znane. Więc w praktyce wydaje mi się, że to będzie wszystko na ten drugi filmik i w przyszłości opowiemy sobie na tematy ciekawsze, gdyż od ponad 10 lat choruję na chorobę autoimmunologiczną, no i myślę, że tutaj po prostu większość osób będzie bardziej zainteresowana, jak to w praktyce wygląda. Dziękuję i do następnego. Cześć.